Mam do was pytanie, powiedzcie mi teraz tak. Top 1 streamer.
Pajalok. <laughs> Nie no, żartuję.
Chyba zaraz cię ściągniemy.
Kocham Xayoo.
Co? Ale on opluwa widzów, bo on nie streamuje od kilku miesięcy.
Bonkol.
Dobra, a powiedz mi, a teraz powiedz jakiś taki youtuber, którego na przykład oglądasz namiętnie.
D-Stream.
Disa?
D-Stream.
Pozdrawiamy Norbercika.
Ja też Norberta <laughs> Gierczaka.
Dobrze pamiętasz jego imię, nazwisko, to się zgadza.
Super.
No nie wiem.
Tak normalnie sobie pomyśl, czy oglądasz streamy.
No, to Rafonix.
Rafonix to ulubiony streamer, a youtuber taki, co subskrybujesz go i oglądasz jego filmy?
To wszyscy.
Nie no, wszystkich oglądasz na całym YouTubie. Niemożliwe. Jeden taki najbardziej, co na przykład on się wyróżnia, bo ma taki typ filmów, że no musisz na niego zagłosować.
To nie wiem na przykład. No ty na przykład.
O, to jest to właśnie, mi się to podoba.
Top 1 streamer? Oczywiście, że jest to Niklaus Pieron.
Teraz top 1 youtuber, taki, którego subskrybujesz, ale oglądasz wszystkie filmy z jakiegoś powodu.
Myślę, że to jest Remigiusz Maciaszek, codziennie muszę zasypiać.
Dużo ich było.
Ale taki jeden, no wiem, że ciężko, jednego takiego najbardziej oczekiwanego, top 1 youtuber.
To oczywiście My Summer Car bonkol.
O kurde, to już mam kolejny punkcik 2, to już Xayoo wyprzedziłem. <laughs> Teraz musisz powiedzieć streamer, top 1 streamer.
Streamer, no to Olga. Ola.
Kto to jest Ola?
Streamer, na ten Fortnite'a gra.
Ale na Twitchu czy na YouTubie?
Na YouTubie.
A, to dlatego nie znamy.
Często, no nie mam takich często, oglądam dużą ilość youtuberów.
Taki jeden na przykład, który w puli twoich subskrypcji, które dałeś, się wyróżnia, bo na przykład, nie wiem, dużo pewnie oglądasz jakichś youtuberów, którzy gry nagrywają, a może jest jeden taki, który się wyróżnia, inny...
Najczęściej to chyba T-Volta oglądam.
T-Volt. No, T-Volt to jest mordeczka. A streamer? Oglądasz streamy?
Izaka najczęściej.
Izaka najczęściej. No i dobra, kogo oglądasz?
Kogo oglądam najczęściej? No to Nervariena.
Nervarien jako streamer czy jako youtuber?
No to i to.
No dobra, ale nie musisz wybrać. Wrzucasz go do wora ze streamerami czy z youtuberami?
Ze streamerami.
Dobra, a teraz youtuber, którego często oglądasz.
No to i samu.
I samu filmy od niego? Jakie to dychę oglądasz?
No tak.
A, to właśnie widzę po wyglądzie, kurde.
YouTuber, a może być z zagranicy?
Może być.
To iSado Production.
Nie znam go, iSado Production i streamer, oglądasz streamy?
How to play Gucia może?
H2P, how to play? Ja nie wiem, czy to jest how to play, kurde, mi się wydaje, hard to play.
Ale no tak mam Zonego mi się dobrze ogląda.
A youtuber?
Youtuberów mam dużo, między innymi Niklaus Pieron. Też.
A to jeden rzecz no wymienił, no a teraz ty.
No, jeśli chodzi o streamerów, to Tfue, a jeśli o polskich, to zdecydowanie Jacob. Właśnie mam z nim kontakt, bardzo pozytywny youtuber.
To wiadomo, no to Xayoo, tak? To jest...
Dobra.
Pago 3.
Uwielbiam Izaka.
Ja uwielbiam Xayoo.
Gdzie jest ten ostatni? Uciekł. Dobra, YouTube teraz. Dawaj youtubera.
Youtubera? Ojejku, Koko panowie. Bonkol, niech będzie ty.
No, to mam już punkt jeden.
Izak.
Gimper.
Stilgar i jego kuchnia studenta.
Hej, hej, hej! Po jednym.
Wiadomo, że bonkol.
I w tym, i w tym. Mam dwa punkty. Yeah.
No to nie mam jakiegoś takiego za bardzo ulubionego.
Dobrze, a youtuber, który na przykład oglądasz jego filmy często?
No to zazwyczaj jest to, jeśli chodzi o strefę gamingową.
O cokolwiek, niekoniecznie gaming.
No to zazwyczaj Izak Rojo.
Dobra, no to tyle. Przepraszam, halo, tutaj. Proszę powiedzieć, co to za ładny strój?
Sorry, I speak in English.
Nie słyszymy!
I speak in English.
You speak English? So, what kind of costume is this? Which character?
Yeah, it's a DJ Bob from Fortnite.
Very good. Okay, so have a nice day. Goodbye. Szkoła języka angielskiego, tłumaczenia pod przysięgą. Dawid Bączkowicz, a.k.a. bonkol, www.bonkol.pl, Twitch TV /bonkol, YouTube /bonkol. Dziękuję. Wiadomości na kontakt.bonkol@gmail.com. Współpracę i media.
Mamy to, cięcie.
Mamy to, jest!